Cześć, tu Maciek Ziegler z sukces studio kropka p l. Tym razem chciałbym zrobić, przedstawić Ci film o profesjonalizmie. Profesjonalizmie w każdej w sumie dziedzinie, ale w biznesie przede wszystkim. Pamiętasz? Staram się promować dobry, porządny, uczciwy i uczciwie podchodzący biznes. No, co nie oznacza, że powiedzmy delikatnie mówiąc, uczciwy w stosunku do innych biznes, powiem to tak, na uczciwych zasadach. Na razie bardzo enigmatycznie, ale okej. Okay. Wracając do rzeczy, postaram się dzisiaj przedstawić film na temat takiego profesjonalnego podejścia do biznesu, do klientów, do wszystkiego, co jest związane z biznesem. Ale zanim jeszcze przejdę do samego filmu, moja wielka prośba na początek. Jeżeli możesz, to chciałbym, żebyśmy troszkę razem oszukali mechanizm YouTube'a, tą sztuczną inteligencję jego. Chodzi mi o to, że bardzo Cię proszę, jeżeli możesz, naciśnij tą łapkę w górę oraz napisz komentarz pod tym filmem. Na przykład podobało mi się, fajne, rób więcej takich filmów, czy coś w tym stylu. W każdym razie chodzi o to, że jeżeli YouTube zobaczy tą łapkę w górę i komentarz, uzna, że ten film jest interesujący, ciekawy i będzie polecał ten film jeszcze innym osobom i mam nadzieję, że dotrze do znacznie większego grona i więcej osób go będzie mogło obejrzeć. A staram się robić merytoryczne, fajne materiały i myślę, że warto je rozpowszechniać i publikować większej publiczności. Dlatego proszę Cię właśnie o taką rzecz. Pomóż mi właśnie w ten sposób. Bardzo Ci za to dziękuję. Myślę, że w ten sposób możesz się mi odwdzięczyć za to, że przygotowuję dla Ciebie fajny materiał. Ok, wystarczy reklam, zanudzania. Zapraszam do oglądania tego filmu. Profesjonalizm w biznesie. Zapraszam. Sukces studio kropka p l. Osiągnij ze mną swój sukces w biznesie. Cześć, nazywam się Maciej Ziegler. Na co dzień jestem właścicielem firmy, w której razem ze współpracownikami staram się zapewnić kompleksowe wsparcie moich klientów, począwszy od dobrej strony internetowej, budowę, naprawę lejków sprzedażowych, obsługę social media po wideomarketing. Zakres moich zainteresowań to wiedza dotycząca sprzedaży, marketingu, prowadzenia biznesu w sposób uczciwy i rozważny oraz rozwiązań informatycznych, które to ułatwiają. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i udostępniam, często usłyszysz o nowoczesnych technologiach i o tym, jak wykorzystywać je w swoim biznesie.
Dzielę się tutaj wiedzą zdobytym już przez lata doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów. Profesjonalizm w biznesie nie jedno ma imię. I dzisiaj właśnie chcę przedstawić Ci różnego rodzaju rzeczy, które są z tym związane. Przede wszystkim nie rzucaj słów na wiatr. Kiedyś mówiło się, że słowo jest więcej warte od pieniędzy. Ja też czasami powtarzam to moim klientom, że to, co ja już obiecałem, to nie wymaga, żebyśmy tego pisali specjalną umowę czy coś. Bo jeżeli się umawiam z kimś, to raczej mówię to poważnie. Traktuję poważnie moje zobowiązania. Owszem, zdarza mi się trafiać na mało poważnych klientów, którzy zaczynają to nadinterpretować. No, wtedy wiadomo, że pomocą są umowy i nie powiem, umowy podpisujemy, żeby obydwie strony miały jasność sytuacji, bo uważam, że w ten sposób właśnie lepiej się współpracuje. Ale coś, do czego się zobowiązuję, staram się dotrzymać. To raz. I to jest pierwszy punkt, na który chciałbym zwrócić Twoją uwagę, czyli moja lojalność wobec klienta. To jeżeli się czegoś zobowiązuję, to to dowożę, to dostarczam. Nawet jeżeli jest taka sytuacja, że nie jestem w stanie, to klient o tym na pewno odpowiednio wcześniej wie, bo mogły wystąpić jakieś różne sytuacje, ale generalnie jestem poważny w stosunku do, do czego się zobowiązałem. Słowo droższe od pieniędzy. Tej zasady się trzymam. Kolejny punkt to wyrażanie się jasno, jednoznacznie. Tu też staram się dosyć poważnie do tego podchodzić. Oczywiście staram się podchodzić z humorem do różnych rzeczy. Czasami w postaci żartu wolę pewne rzeczy wyjaśnić, ale to nie zmienia faktu, że są rzeczy, które traktuję na serio, to są rzeczy, które dotyczą naszych umów i nie rzucam słów na wiatr. Jestem poważny w tym, co mówię. Poważnie do tego podchodzę, aby obydwie strony były wygranymi. Czyli każdy biznes fajnie by było, jakby wychodził na zasadzie win-win. Czyli po dwóch stronach mamy zwycięzcę. Terminy. Trzymaj się terminów. I tu dotyczy to obydwu stron. Zarówno mnie, jako osoby, która wykonuje dane zlecenie, czy przyjmuje do wykonania daną usługę, jak i drugą osobę, która ma za tą usługę zapłacić. Bo umówmy się, to jest umowa dwojga partnerów, dwóch partnerów.
Dwojga, dwoje, no nieważne, partnerów. Obowiązuje dwie strony. Obydwie strony zobowiązują się do pewnych rzeczy. Więc ja zobowiązuję się wykonać na czas, na miejsce na pewno dane rzeczy, a ktoś zobowiązuje się za nie zapłacić w odpowiednim terminie, na odpowiednich warunkach. I mam nadzieję, że obydwie strony się z tego wywiążą. Tutaj nie powinno być miejsca na domówienia, na niedomówienia, przepraszam, ale też powinna być jasność sytuacji dla obydwu stron, jak to wygląda. Że ja wykonuję usługę i oczekuję od ciebie za nią odpowiedniej zapłaty, też w terminie. Nie kiedyś, nie jak będę miał pieniądze, tylko w terminie. Umówiliśmy się na taki termin i tego przestrzegamy. Bądźmy poważni w biznesie i to dotyczy obydwu stron, bo tutaj miejsca na żarty po prostu nie ma. Już. Nie kłam. Kłamanie to bardzo zła rzecz. Szczególnie w biznesie. Kłamstwo ma, jak to się mówi, zazwyczaj długie i bardzo zgrabne nogi. <laughs> Ale prawda jest taka, że no nie do końca to jest dobre. W pewnym momencie zaczynasz tak kłamać, że już nie wiesz, co było prawdą i zaczynasz samemu wierzyć we własne kłamstwa. Nie kłam. Nie oszukuj. Pierwsza, jedna z najważniejszych zasad, którą wyznaję i z którą od razu komunikuję klientom. Pytam ich, czy to będzie w porządku, jeżeli tak do tego będziemy podchodzili. Jeżeli nie, no to cóż, chyba ciężko będzie nam współpracować, a nawet dochodzę do wniosku, że taka współpraca będzie mało możliwa. Nie oczekuję szczerości z dwóch stron. Nie możemy się nawzajem robić w przysłowiowego Karola. Przepraszam cię, Karol. Po prostu tak nie robimy. Ja często komunikuję, że będzie to bolało, bo ja powiem wprost, że to i to mi się nie podoba, to i to nie jest dobrze, to i to nie zawiedzie nas w dobrym kierunku. Ale mi jest szkoda czasu na pudrowanie rzeczywistości, kadzenie i tak dalej. Uważam, że klient nie wynajmuje mnie po to, żebym ja mu kadził i opowiadał bajeczki, tylko mówił wprost. To, to i tak, to trzeba zrobić, to poprawić, to zmienić. I albo to wdrażasz, albo to zmieniasz, albo no sorry, ale nasza współpraca no dalsza może niekoniecznie mieć sens. Wywalisz tylko pieniądze. Szkoda tych pieniędzy.
I owszem, czasami zdarza mi się, że klient mówi, a to ja dziękuję, po czym wraca za jakiś czas, bo zauważa, że miałem rację. Owszem, czasami jest tak, że wyda kupę pieniędzy gdzie indziej. Jego problem. A wraca do mnie z jeszcze większym problemem. Ale cóż, tak to już bywa w życiu. To nie jest tak, że ja jestem nieomylny, ale po prostu nie chcę kłamać. Jestem człowiekiem, który ma już pięćdziesiąt lat. Po prostu szkoda mi czasu na to. No. Zrozum to, szkoda mi czasu na kłamstwa. Nie chcę tak żyć. Już pewien etap jest życia za mną. Teraz chcę się cieszyć życiem takie, jaki jest, bez kłamstwa. Czasami to jest trudne, ale nie jest niemożliwe. Podczas negocjacji z klientem zwykle staram się pokazywać problemy, na jakie możemy napotkać. Rzeczy, które mogą być problematyczne, pokazuję też, że rzeczy niektóre mogą zupełnie nie wyjść. No, nie oszukujmy się. Marketing to jest w ogóle dziedzina życia, która jest jedną wielką niespodzianką. Owszem, możemy pewne scenariusze założyć, ale czasami ktoś, kto zupełnie nie wiedział, że nie można czegoś zrobić i zrobił to i jemu się udało. Więc to, że przemawia za mną doświadczenie, to owszem, pewne rzeczy jestem w stanie, pewne rafy ominąć, ale to wcale nie znaczy, że na pewno się wszystko uda, bo tego nie wie nikt. Jeszcze raz przypomnę, marketing jest jedną wielką niespodzianką, jedną wielką zagadką. Dopiero eksperymentując do pewnych rzeczy dochodzisz, sprawdzasz pewne hipotezy i dopiero wiesz, czy to działa, czy nie. I na te analizy należy przygotować klienta, żeby wiedział, z czym ma do czynienia, że taka sytuacja będzie występować. W pracy postaraj się pokazać swoje zaangażowanie. Szczególnie ja staram się to robić. Pokazuję swoje zaangażowanie do poszczególnych projektów. To często ujmuje moich klientów, że ja pokazuję im autentycznie, że jestem zainteresowany danym projektem, bo jestem. Nie podejmuję się rzeczy, które mnie nudzą, które nie chcę robić, bo wiem, że guzik z tego będzie. Ja się po prostu, jak mam się nudzić, widzę, że projekt jest kiepski, ma szanse duże, że nie wypali, to ja nie chcę w to wchodzić. Wchodzę w projekty, które widzę szansę i potencjał.
Czasami jest tak, że widzę te szanse, właściciel danego biznesu pozornie przyklepuje, twierdzi, że wszystko będzie robił tak, jak chce, tak jak potrzeba to zrobić, może i tak to będzie lepiej brzmiało, po czym tego nie robi. Po czym zaczyna stawać mi okoniem, po czym stwierdza, że no ale on ma takie widzimisię. Wtedy się rozstajemy. Takie biznesy zaczynałem i takie biznesy też szybko kończyłem. Zdarzało się, że dwa, trzy miesiące i no nie są wdrażane te rzeczy, o które prosiłem, no to ja dalej sensu nie widzę ciągnięcia tego. Bo wtedy szanse na osiągnięcie sukcesu drastycznie maleją. Bierz pod uwagę, że moja firma nazywa się SukcesStudio. Ten projekt nazywa się SukcesStudio. To studio sukcesu, bo chcę osiągać sukces. Chcę, aby moi klienci osiągali sukces. To w takim razie trudno oczekiwać, że będę się nastawiał na to, że będę dostawał porażkę, tak? Jeżeli widzę, że ta porażka jest nieuchronna, to ja tego nie chcę. Jeżeli widzę, że klient ciągnie ku przepaści, to ja mu o tym daję znać. Nie będę go oszukiwał, nie będę mu kadził. Kaziu, dobrze będzie, po pleckach go poklepię. Nie, nie będzie dobrze, wypieprzysz się zaraz za zakrętem i tyle. A ja nie chcę w tym uczestniczyć, w twojej porażce. Ja chcę uczestniczyć w twoim sukcesie. Bo ja chcę osiągać sukcesy, a nie porażki. Musisz to zrozumieć. Jeżeli się w coś angażuję, angażuję się na sto procent, a nawet więcej. Chociaż matematycznie to podobno niemożliwe. Ale angażuję się w takim stopniu, aby uzyskać konkretne rzeczy. Jeżeli ich nie uzyskuję, jeżeli widzę, że ty robisz wszystko, aby tego to się nie udało, no to chyba nie oczekujesz, że będę ci w tym sekundował, że będę ci klaskał i mówił super, dobry kierunek. Nie, tak nie będzie. Ze mną chcę, abyś osiągał sukces. Dlatego ludzie chcą ze mną pracować, bo ja nastawiam się na osiąganie tych sukcesów. Czujesz to? Widzisz, jak to wygląda? Mam nadzieję, że ty też chcesz ten sukces osiągnąć. Jeżeli chcesz ze mną porozmawiać, zapraszam do kontaktu. Możesz skorzystać z mojej darmowej konsultacji. Prześlij mi odpowiednie materiały, ja się z nimi zapoznam. Jest na mojej stronie internetowej taka zakładka, darmowa konsultacja. Tam jest formularz, proszę wypełnij go, podeślij odpowiednie materiały. Ja zapoznam się z nimi, a następnie skontaktujemy się w dogodnym dla Ciebie terminie i porozmawiamy. Jeżeli stwierdzisz, że jestem Ci w stanie pomóc, stwierdzisz, że Obydwoje, obydwie strony stwierdzą, że jest możliwość współpracy, będziemy działali. A jeżeli stwierdzisz, że nie, to trudno. Nie każdemu jestem w stanie pomóc. To nie jest tak, że ja jestem zupa pomidorowa. Nie muszę smakować każdemu. I takiego podejście często też staram się wdrożyć u moich klientów. To nie jest tak, że masz oferować wszystko dla wszystkich. Oferuj najfajniejsze rzeczy dla swoich najlepszych klientów. Tych, których ty autentycznie chcesz obsługiwać. Dotrzyj do nich, znajdź ich, a potem daj im to, czego chcą. Chyba lepiej pracować z klientami, którzy doceniają twoją pracę, niż z takimi, dla których jest to obojętne, albo po prostu nie doceniają tego, co dla nich robisz. Ja też chcę właśnie tak pracować. Jeżeli taka praca Cię interesuje, taka współpraca Cię interesuje, porozmawiajmy. Na dzisiaj to wszystko, co chciałem powiedzieć w tym filmie o profesjonalizmie w biznesie. Mam nadzieję, że temat ciekawy i zainteresował Cię. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego filmu. Jeżeli Ci się podobał, poproszę łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek. Jeżeli naciśniesz dzwoneczek, będziesz dostawać powiadomienia, jeżeli się pojawią kolejne filmy na moim kanale, a mój kanał to oczywiście SukcesStudio. Pisane razem. Tam znajdziesz mnóstwo fajnych filmów. Jeżeli jeszcze chcesz więcej, zapraszam oczywiście na moją stronę sukces studio kropka p l. Tam bardzo dużo fajnych materiałów zamieszczam. Na dole jest indeks, gdzie są kategorie wypisane i tagi. Można po nich wyszukiwać poszczególne tematy i poszczególne materiały w danych tematach. Naprawdę świetna rzecz, polecam. Można z tego super skorzystać. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie tego filmu. Życzę Ci wszystkiego dobrego, powodzenia. Niech Ci się układa wszystko jak najlepiej. Życzę Ci samego dobra, samych sukcesów. Niech Ci się wszystko dobrze wiedzie. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.